Wierność Kościołowi okazujemy również przez wierność łasce stanu, do którego jesteśmy powołani w Kościele. Idzie nie tylko o to, byśmy nie zmarnowali łaski powołania na dzieci Boże przez chrzest czy łaski powołania na rycerzy Chrystusowych przez bierzmowanie, ale idzie o to, byśmy nie zmarnowali łaski stanu wziętej z Kościoła w każdym sakramencie. Kardynał Stefan Wyszyński, 27 sierpnia, sobota. Dzień dobry, dobry wieczór. Witamy Was, moi drodzy, stałych słuchaczy i tych nowych, którzy dołączają do kanału Echo Boga Fiat i do słuchania słowa i wdrażania go też w swoje życie. Dzielimy się wspólnie słowem z Wami, a słowo na dzień dzisiejszy jest otóż to takie.
Co jest moim grzechem przede wszystkim?
Nieposłuszeństwo.
Jak to zmienić?
W każdej sytuacji i chwili pragnąc wypełniać wolę moją. Cierpienie, które może zbawić, jest łaską i trzeba się nim radować. Nieważne, co ty odczuwasz, ale czy spełnia się wola moja? Szatan tylko podsuwa myśli, aby czynić rzeczy złe, ale co jest o wiele bardziej niebezpieczne, nakłania i podsuwa pomysły, by czynić rzeczy w istocie dobre, ale z taką przesadą i w taki sposób, że rodzą zło i niszczą to, co mogło być na chwałę Bożą. Miłość mierzy się zdolnością ofiary. Z listu do Galatów, pierwszy rozdział, 10 wers.
A zatem teraz, czy ubiegam o względy ludzi, czy raczej Boga?
Kropka. Dobrego czasu. Pozdrawiamy serdecznie. Z Panem Bogiem. Przemek Marny Pyłek
Bogusia.
i
I Hania, dziadka Przemka i babci babusi.
Bogusi. Wnuczka, tak?
Wnuczka dziadka.
No. <laughs> Pozdrawiamy z Panem Bogiem
I z aniołkiem.
i z aniołkiem.